Siemanko widzowie, dzisiaj robimy kolejną tier listę, tym razem będą to świąteczne filmy, bo jako że zbliżają się święta, po prostu wielkimi krokami postanowiłam zrobić tier listę najlepszych lub najgorszych lub średnich filmów świątecznych, które warto po prostu obejrzeć w święta z rodzinką. Filmów mamy dosyć sporo, będziemy je oceniać tak jak ostatnio przy tier liście z najbardziej denerwującymi postaciami animowanymi. E, mamy od S do F, gdzie S to jest po prostu najlepszy film świąteczny, a F to będzie taki, co nie za bardzo mi przypadał do gustu. I co? Lecimy! I oczywiście zaczniemy sobie po kolei po prostu lecieć i mamy pierwszy film, czyli Charlie i Fabryka Czekolady.
Those pipes suck up the chocolate.
Osobiście jest to jeden z moich ulubionych filmów e, świątecznych właśnie. Uwielbiam ten film, uwielbiam Johnny'ego Deppa, który tam zagrał, uwielbiam ogólnie wszystkie postacie, które tam wystąpiły, są bardzo ciekawe i mamy sportowca, i mamy grubszą osobę, i mamy takie dziecko bananowe, że tak powiem. Hmm, myślę, że postawię sobie dosyć wysoko ten film. Na razie chyba na A. Później może zmienię, ale zobaczymy, dobra? Na razie Charlie i Fabryka Czekolady pójdzie na A. Uwielbiam ten film, uwielbiam C G I, jakie tam w ogóle jest genialne i wszystkie słodycze, jakie tam są, to po prostu sama bym chciała je spróbować kiedyś chociaż. A dalej mamy Cud na trzydziestej czwartej ulicy.
It is to ride on a one-horse open sleigh. <laughs> Very good.
Ten film jest tak cudowny, tak cudowny jest ten film i ten święty Mikołaj jest, o Jezu, tak po prostu patrzysz na niego i się od razu uśmiechasz, nie wiem, ja po prostu uwielbiam ten film. Tak samo e, myślę, że postawię go nawet na wyższej ocenie, ponieważ ten film naprawdę kocham oglądać. Nie wiem, on jest fantastyczny. On ogólnie opowiada o tym, że nikt nie wierzy ogólnie w to, że główna postać jest prawdziwym świętym Mikołajem i tylko, i tylko dziewczynka w niego wierzy. I tam się rozgrywa sprawa tam sądowa na ten temat, czy on jest prawdziwym świętym Mikołajem, czy nie jest prawdziwym świętym Mikołajem. Ale to jest naprawdę święty Mikołaj, to jest fantastyczny człowiek, jest cudowny, jest przemiły, twarz ma po prostu tak przesympatyczną, że nie da się go nie lubić. I ja stawiam po prostu na S C, raczej nie zmienię tego, bo kocham ten film. Następnie mamy Ekspres Polarny.
There is the North Pole.
Ekspres Polarny, szczerze mówiąc, widziałam kilka razy. Jest on, myślę, że dalej wysoko na liście i w ogóle niesamowitym faktem, ciekawostką, jeśli ktoś nie wie, jest to, że większość tych postaci, i chłopca, i konduktora, i też parę innych tam pobocznych postaci zagrał Tom Hanks, który po prostu został zanimowany. Ale jest to naprawdę niesamowite, że oni to zrobili.
What matters is deciding to get on.
I... I want to believe.
Well, Thank you.
You don't want to be bamboozled.
Jest to fajna bajeczka. Naprawdę fajną podróż przeżywają te dzieciaki, dużo się uczą. No i te bilety, które dostają tak fajnie po, yy, wiecie, podziurkowane, to jest super. Także ja myślę, że damy go na A. Yy, dalej mamy film Elf.
Son of a nutcracker!
These guys are bad news.
Snowball.
Where did you say you were from?
I szczerze mówiąc, nie do końca pamiętam, o co w nim chodziło. Wydaje mi się, że w miarę się śmiałam przy tym filmie. W miarę się dobrze bawiłam. Nie był aż taki nudny, tak mi się wydaje, ale no, no mówię, nie za bardzo pamiętam. Wydaje mi się, że to był taki fajny film i tym bardziej, że ten aktor jest dosyć taki komediowy, więc wydaje mi się, że to był komediowy film. Wiem, że to może być troszkę niesprawiedliwe, ale postawię go na C ze względu na to, że po prostu nie do końca pamiętam, o co tam chodziło i nie pamiętam za bardzo fabuły. Myślę, że zostawię go na C. Następnie mamy Family Man.
Just tell me what's happening to me.
This is a glimpse.
A glimpse of what?
This is not my beautiful house.
This is very strange because this isn't my house.
Ah.
This is not my beautiful wife.
Był bardzo fajny. Bardzo mi się spodobał ten film. Yy, bardzo ładny był po prostu. Ten film jest ogólnie o człowieku, który jest zapracowany, który kiedyś tam w młodości zostawił swoją dziewczynę, yy, no wybrał karierę, tak, ale miał okazję dostać drugą szansę jakby od losu, od życia w święta i zobaczył, jak to, jak jego życie wyglądałoby, gdyby nie wybrał kariery, tylko wybrałby miłość. I to jest naprawdę bardzo dobry film. Aktorka jest przepiękna w ogóle, która tam zagrała. No i wiadomo, Nicolas, który tam zagrał, też fantastycznie odegrał swoją rolę. Nie jest to aż tak komediowe, albo przynajmniej ja się aż tak nie śmiałam, ale, ale to jest bardzo ładny po prostu film i myślę, że go dam na B. Myślę, że tutaj będzie dosyć sprawiedliwie. Nie jest jakiś wybitnie, świetnie, yy, niesamowicie wyjątkowo, ale jest to bardzo fajny film i myślę, że warto obejrzeć. I dalej <laughs> mamy Gremliny rozrabiają.
Number two, keep them away from water.
How come a cute little guy like this can turn into a thousand ugly monsters?
I to jest taka trochę komedia, trochę horror. Ten Gizmo, główny gremlin, jest tak przesłodki, on jest tak przeuroczy. Ja po prostu patrzę na niego i on jest przesłodki. Ja, no nie wiem, no on ma takie oczka słodkie, w ogóle tak wygląda przesłodko, tylko że No wiadomo, jak się stało, no. Główny bohater nie do końca się nim zajął tak, jak powinien. Wiadomo, tam przypadkowo się coś wydarzyło i się rozmnożyły te gremliny, zaczęły wariować, przemieniły się w jakieś straszne potwory, zaczęły robić krzywdę innym ludziom. Nie oglądałam ogólnie dwójki i trójki, ale jedynka pamiętam, że jest dosyć yy, ciekawa, chociaż to C G I to jest naprawdę zabawne. Ja wiem, że to jest bardzo stary film ogólnie, ale jednak po prostu śmiesznie to wygląda, jak C G I jeszcze nie jest aż tak rozwinięte i to wygląda po prostu, jakby jakieś pluszaki przesuwali, albo jak są jakieś bajki takie z plasteliny, że wiecie, no muszą przesuwać wszystkie ruchy osobno, żeby stworzyć z tego po prostu animację na sam koniec. To tutaj wygląda dosyć podobnie i, i zabawnie się to po prostu ogląda. Nie wiem czemu, ale, ale tak jest. Ale Gremliny były takie w porządku. Może druga i trzecia część jeszcze by to jakoś dokończyła tę historię, ale myślę, że postawię to na C, bo jednak jest troszkę, myślę, gorsze niż Family Man, ale jest takie okej. I Grinch.
Christmas clock, old young baseball. Blast this Christmas music! It's joyful and triumphant.
Jim Carrey is
The, the, the Grinch.
No jest to jeden z klasyków, takich naprawdę klasyków. Myślę, że jest dosyć takim zbliżonym filmem do opowieści wigilijnej. Nie, że samą fabułą, yy, także są powtórzone po prostu wszystkie wątki jakieś, tylko yy, sam fakt tego, że Grinch po prostu był jakiś nielubiany, powiedzmy, w dzieciństwie. No po prostu przestał lubić święta, tak? Nie chcę Wam spoilerować, także bardzo, bardzo nie lubił świąt i chciał wszystkim zniszczyć święta. Tak samo było właśnie w opowieści wigilijnej. Jego piesek był po prostu chyba najlepszą postacią, jaka tam była. Też w ogóle sama koncepcja tego, jak wyglądają te postacie, są, jest myślę dosyć ciekawa. Ale Grincha bardzo lubię i bardzo z dużą chęcią po prostu zawsze oglądam ten film. I Grincha myślę, że dam na B. Następnie mamy Harry Potter i Kamień Filozoficzny.
Do you really have that scar? Wicked.
Mister Potter, our new celebrity.
Harry Potter i Kamień Filozoficzny jest to film z mojej ulubionej serii filmowej, czyli Harry Potter. Kocham te filmy na zawsze i na wieczność. Na zawsze i na wieczność uczyńmy z życia świętość. Nie chcę, żeby było tak, że ja od razu Wam powiem, że to jest moje ulubione ze wszystkich filmów. Ja od razu dam to na S na przykład. Będąc obiektywną, dalej myślę, że to powinno być na S C. Mi się to bardzo kojarzy ze świętami.
Christmas, ring the Hogwarts bell. Merry Christmas, Merry Christmas.
I no pierwsza część to jest w ogóle najlepsza część, jaka powstała i zawsze jest najbardziej wesoła i świąteczna. Dalej mamy Holiday.
I'm here. I'm here.
As one door closes, another one opens.
That'll be interesting.
Oh.
Hi.
Hello.
Myślę, że aktorzy w tym filmie bardzo dużo dali, ponieważ jest to bardzo dobra obsada. I to ogólnie film polega na tym, że są dwie kobiety, które mają tam powiedzmy złamane serca, bo jedna zerwała z chłopakiem, druga jest zakochana bez wzajemności i postanawiają zamienić się jakby domami, życiem przez chwilę, więc ta wyjeżdża do tamtej, ta wyjeżdża do tamtej i tak się dzieje historia. Myślę, że jest to bardzo, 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 bardzo ładny film. No myślę, że to zasługuje na A lub B. Najlepiej tak pomiędzy A lub B, jakby była ocena <laughs> jakaś, ale nie ma. Więc myślę, że zostawię to na razie na B. Jack Frost.
I'm home. Charlie, it's me, it's Dad. What?
So I'm supposed to believe that you're my dad?
You were the one who played on the magic harmonica.
I thought you made that up.
So did I.
Jest też jednym z y, tych filmów, które bardzo lubię oglądać i zawsze sprawiają mi dużą radość oglądając. Myślę, że zasługuje, myślę, że na A. Ja się bardzo dobrze przy tym bawię zawsze. Jack Frost po prostu no, miał wypadek, bo jechał podpisać jakiś kontrakt i wystąpić jako muzyk, ale się zawrócił szybko, żeby święta spędzić z rodziną. Miał wypadek, stał się bałwanem, bo jego syn go przywołał swoją harmonijką. I to jest mega cute. I myślę, że zasługuje na ocenkę tutaj A. Następnym filmem do oceny mamy Kevin sam w domu.
All alone.
I made my family disappear. Kevin! Yes! Get that little creep!
I jest to chyba jeden z największych klasyków świątecznych, przynajmniej w Polsce, bo co roku leci w Polsacie i w tym roku też będzie o dwudziestej lecieć, także no ja na pewno będę oglądać i mam nadzieję, że Wy też.
Macaulay Culkin w kultowej komedii Kevin sam w domu w Wigilię o dwudziestej w Polsacie.
Jeśli chodzi o ocenę, to jest naprawdę bardzo dobra komedia. Bardzo dobrze mi się ogląda ten film i myślę, że tutaj w ogóle bez zastanowienia postawię go na S, no bo to jest naprawdę klasyk ponad wszystkimi klasykami. Kevin to jest najbardziej zwariowany, inteligentny, niedoceniony dzieciak, jaki w ogóle jest. Myślę, że zasługuje tutaj na S-kę. Następnie mamy Kevin sam w Nowym Jorku.
Reservation for McAllister?
Couldn't be further apart.
He's in New York.
This is a vacation.
Only two things could ruin this vacation, and they just hit town.
Hiya, pal.
I tu jest oczywiście sequel. Kevin po prostu ląduje w Nowym Jorku przypadkiem i tam też spotyka swoich ulubionych przyjaciół zbirów. Czy historia jest ciekawsza? Powiedziałabym, że jest dosyć podobna do pierwszej części. To chyba postawię na A. Myślę, że to zasługuje na A. Jest, yy, jakbym miała po prostu wybierać pomiędzy tymi dwoma częściami, to wybrałabym po prostu Kevin sam w domu zdecydowanie. Yy, dalej mamy tutaj jedyny, jaki się pojawił polski film, yy, czyli Listy do M. Oceniam tylko pierwszą część, bo taka jest tutaj zawarta, ale jakbym miała oceniać wszystkie części osobno, to szczerze mówiąc, pierwsza część i druga część to są najlepsze części, jakie w ogóle powstały. Reszta już są, reszta to są po prostu naciągane filmy, żeby pociągnąć historię dalej. I nie jest to aż tak potrzebne, ale jeśli mam oceniać Listy do M same w sobie, bardzo lubię ten film, ale hmm, spośród... Nie, no dobra, wiecie co, ja to dam na po prostu na A, bo kocham Listy do M. E, uważam, że ogląda mi się je zawsze świetnie, a tym bardziej z mamą, bo ja co roku chodzę do kina z mamą na Listy do M, na kolejne części, także jest to nasza taka tradycja, powiedzmy. Listy do M jeden to jest klasyczny film polski, komedia romantyczna i zwykła. Postacie są bardzo zabawne, bardzo charyzmatyczne i bardzo dynamicznie się wszystko dzieje, akcja po prostu jest cały czas i no jest bardzo fajnie. Bardzo fajny film, polecam. Jeśli nie znacie, to shame on you! I mamy dalej opowieści z Narnii.
Aslan is on the move.
Aslan, we need your help.
I know, but understand, the future of Narnia rests on your courage.
If it's a war Aslan wants.
Opowieści z Narnii, kochani moi. To jest też jeden z moich ulubionych filmów w ogóle, jeśli chodzi o każdą kategorię filmów.
Oh, wow.
Kocham ten film. On jest tak przefantastyczny, ja po prostu tak...
Jako oczywiście mała dziewczynka marzyłam o tym, żeby wejść do szafy i znaleźć się w Narni.
Okay.
Nigdy nie zadziałało. Opowieści z Narnii to jest naprawdę przecudowny film i nawet nie wiem, co o nim powiedzieć więcej. Aslan świetny. Wszystkie postacie świetne. Biała Czarownica genialna. Piotr, mój crush, świetny. Przefantastyczny. No po prostu to, przepraszam, ale to idzie na S. Ja po prostu nie wiem, no ten film po prostu jest tak przecudowny i muzyka jest po prostu genialna. Następnie mamy opowieść wigilijną.
This November, Walt Disney Pictures and Image Movers Digital invite you to experience the classic tale like you've never seen it before in Disney Digital three D and IMAX.
Opowieść wigilijna jest fajną historią i jest bardzo, bardzo dużo różnych wersji i tutaj jest oczywiście chyba jedna z tych bardziej znanych. Dla mnie też jedną z tych najbardziej znanych i lubianych jest wersja Barbie oczywiście.
Singing star and hilarious diva. But selfish Eden and her snooty cat Chuzzlewit ruin Christmas for all the theater's performers. That night.
Tu właśnie o tym, co mówiłam wcześniej z Grinchem, że to jest taka, jeśli chodzi o główne postacie, taka dosyć podobna historia, no bo jednak oni nienawidzą świąt oboje, potem przechodzą jakąś przemianę i zaczynają wszystkim pomagać, rozdają prezenty i w ogóle kochają wszystkich i wszystko dookoła. I myślę, że postawiłabym ją na... na... chyba na S, bo to jednak jest naprawdę klasyczny film. Dalej mamy Szklaną Pułapkę.
Within this skyscraper high above the city, twelve terrorists have declared war.
They're about to be taught a lesson in the real use of power.
They're as brilliant.
Because I am interested in the six hundred forty million dollars in your vault.
Jeśli chodzi o sam klimat świąteczny, nie ma go aż tak dużo, szczerze mówiąc. Wiem, że to leci bardzo często w święta w telewizji, ale dla mnie to nie ma aż takiego klimatu świątecznego, jak wiadomo reszta filmów, które tutaj są na wysokich pozycjach. Jednak uważam, że to jest bardzo dobry film akcji i Bruce Willis bardzo dobrze się sprawdził w swojej roli policjanta. Dużo się działo, no i tam zagrał też Alan Rickman. Oceniając to jako klasyki świąteczne, to myślę, że to nie jest jakiś świąteczny klasyk. Oczywiście leci w telewizji i fajnie go obejrzeć, ale nie uważam, że powinien znaleźć się na aż takiej wysokiej pozycji jak tutaj reszta filmów. Także niestety yy, no muszę dać go tutaj na C. Dalej mamy Święty Mikołaj.
And though it has its dangers,
Nice teeth.
he thought it was just for one night.
You're the new Santa.
I am not Santa Claus.
Ah. You put on the suit, you're the big guy.
What if I don't buy into this Santa Claus thing?
Też widziałam to tylko raz. Ale no właśnie, to jest bardzo fajny film. Jeśli chodzi o fabułę, to mamy Charliego, mamy tatę, rodzice są rozwiedzeni, ten tata zamienia się nagle w świętego Mikołaja, bo poprzedni miał wypadek. No i musi zastępować go, rozdawać wszystkie prezenty i w ogóle takie rzeczy. Zbliżył się bardzo z synem znowu, jeszcze bliżej niż byli wcześniej. Jest to przyjemny film do oglądania, bardzo taki ładny. Wszystko tak ładnie wygląda, ten święty Mikołaj fajnie zrobiony, totalnie świątecznie, także myślę, że dam go, myślę, że dam go na B. Przedostatnim filmem jest To właśnie miłość.
You've got nothing to lose, and you'll always regret it if you don't.
All I want for Christmas is you.
Seems to me that love is everywhere.
I tutaj jest bardzo dużo fajnej obsady. Myślę, że to jest troszkę podobne do Listy do M, bo w sumie te historie wszystkie tych postaci jakimś cudem łączą się ze sobą. Wszystkie postacie teoretycznie się znają albo kojarzą się chociaż z widzenia. Fajny też wątek był z Alanem Rickmanem oraz Emmą Thompson, ale poza tym nie za dużo się tam działo. Dosyć taka nudna fabuła.
Stop it. Get some help.
Nie wiem, tak myślałam, że po prostu po czasie to się jakoś rozwinie, ale jednak nie. Bez urazy oczywiście dla ludzi, którzy lubią ten film, bo on nie jest najgorszy, ale nie jest też najlepszy. I myślę, że po prostu zasługuje na bycie na C, ze względu na mało rozwiniętą fabułę. I ostatnim filmem jest W krzywym zwierciadle Witaj Święty Mikołaju.
Quiet old-fashioned Christmas. Sorry.
Got a little knot here. You can work on that.
What he's going to get is the gift that keeps on living.
Merry Christmas!
His family.
We didn't come to impose.
I to jest film, jeden z filmów świątecznych, który po prostu nie przypadł mi do gustu. Jakby no, nie jest on jakiś tragiczny, no bo jest facet, który chce złączyć rodzinę w święta chociaż raz w roku, żeby miło spędzić czas, rodzinnie, sympatycznie.
Żeby ciepło się po prostu zrobiło na serduszku. Nagle przyjeżdża jego brat niezapowiedzianie, robi jakieś dziwne rzeczy, w ogóle jest bardzo dużo przypałów. I myślę, że to nie jest film taki w moim guście do końca. I jak go oglądałam, to po prostu nie chciało mi się go za bardzo oglądać. I niestety, niestety, ale muszę go, myślę, postawić na F. Jest to jedyny film, który stawiam na F. Nie jest to film, który chcę oglądać po prostu co roku na gwiazdkę. Na pewno Charlie Fabryka Czekolady trafi na S. Zmieniłabym chyba Grincha na A. Podsumowując, myślę, że takie ułożenie na tier liście jest dosyć sprawiedliwe. Jeśli się z tym nie zgadzacie, to oczywiście dajcie znać w komentarzu i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. A ja się teraz z Wami żegnam i cześć!